Cześć, witam Was w gabinecie Gosi w kolejną sobotę, w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj chciałabym podzielić się z Wami tym, powiedzieć trochę na temat tego, czym jest współuzależnienie oraz o cyklach funkcjonowania rodziny dysfunkcyjnej, rodziny alkoholowej. Ja się nazywam Gosia Sztandke, jestem psychoterapeutką, terapeutką uzależnień. Pomagam osobom w wychodzeniu z trudnych sytuacji kryzysowych w życiu. Prowadzę grupy DDA i DDD, czyli dorosłych dzieci alkoholików. Też pomagam osobom uzależnionym, no i pracuję z rodzinami, z osobami współuzależnionymi, z rodzinami, które właśnie borykają się z problemem nałogu w rodzinie. Witam, dajcie znać, czy mnie słychać, czy mnie dobrze widać. Trochę dzisiaj przygotowałam planszę, żeby było łatwiej mi to wyjaśnić. Postaram się to zrobić w miarę sprawnie, syntetycznie, tak żeby to było jasne i klarowne, o co chodzi z tym współuzależnieniem. Poczekam chwilkę. Dzień dobry, Aneto. Słychać mnie, widać? Chyba tak. Słuchajcie, no to zaczynamy. W pierwszej kolejności chciałabym Wam przybliżyć, czym jest w ogóle normalna relacja, taka zdrowa relacja między dwojgiem ludzi. Jak to wygląda, czyli mamy tutaj sobie panią, która ma swoje życie i pana, który ma swoje życie. Pani ma swoją przestrzeń życiową, pracę, pasję, przyjaźnie, swoje rodziny. Tak samo i partner ma pracę, pasję, rodzinę, przyjaźnie, swoje hobby, swoje zainteresowania. W pewnym momencie w swoim życiu trafiają na siebie, spotykają się i co się dzieje? No, nawiązują relacje, pojawia się między nimi jakieś uczucie, pojawiają się emocje, pojawia się więź. Tak, ja tu tak, o, pojawiają się emocje. Mają jakąś, zaczynają mieć wspólną przestrzeń. Swoje cele, swoje wspólne wartości. Widać, słychać. Bardzo dziękuję. A, w lustrzanym odbiciu. No dobra, postaram się jak najmniej pisać w takim razie, tylko będę rysować. W każdym razie to, co między nimi się dzieje, to to, że jest między nimi więź. Każdy z nich w zdrowej relacji zachowuje swoją przestrzeń życiową nadal, czyli ma swoją pracę, nadal swoje pasje, swoje przyjaźnie, swoją rodzinę. Trochę te przyjaźnie włączają w swoją też przestrzeń. To jest zdrowa relacja. Na pewnym etapie swojego życia decydują się bądź nie założyć rodzinę, czyli decydują się wspólnie mieć dziecko. To jest taki przykład relacji zdrowej, tego, co się dzieje między nimi. Natomiast co się dzieje, kiedy się pojawia nałóg?
Nałóg N zrobię, albo zrobię taki procent jak alkohol. Tutaj na tym przykładzie pokażę, że no, będzie to partner, który korzysta z używki. Natomiast no, czasami zdarza się tak, jak wiemy, że nie tylko partner czy partnerka, czasami obydwoje stosują jakieś środki psychoaktywne, wpadają w nałogi. Natomiast no, tutaj chciałam na przykładzie, na przykład, że to partner jest tą osobą, która jest uzależniona. I co się dzieje? Ta osoba, która zaczyna stosować daną używkę, nie mówię tylko o alkoholu, bo może być to marihuana, jakieś środki psychoaktywne, ale nałogiem też są różne zachowania, czyli no, tak jak ostatnio o tym trochę pisałam, że sport też jest teraz coraz większym nałogiem, coraz częściej spotykanym, czyli takie nałogowe bieganie, poświęcanie tego ogromnego czasu. No ale tu skupmy się na środkach psychoaktywnych. Granie też, hazard, o. Osoba ta, która się uzależnia, zaczyna koncentrować swoją uwagę na właśnie używce. Poświęca jej coraz więcej przestrzeni swojej życiowej, przez co coraz mniej jest tego, co tutaj się dzieje między nimi. Coraz mniej zaniedbuje to, co było między nimi wspólnego. Rozwijają się u takiej osoby mechanizmy uzależnienia, czyli trzy takie podstawowe mechanizmy to jest mechanizm nałogowego regulowania emocji. Ta osoba odkrywa, uzależniona, u której rozwija się uzależnienie, odkrywa, że w pewnym momencie odkrywa, że dana używka pomaga doznać ulgę. Błyskawicznie, natychmiastowo daje możliwość osiągnięcia ulgi. Zarówno w środkach psychoaktywnych, tak samo jest na przykład w graniu, że osoba uzależniona od gier komputerowych odpływa sobie w ten świat, doznaje ulgi, wypisuje się z problemów życiowych. To jest pierwszy mechanizm. Drugi mechanizm takiej osoby to jest mechanizm rozdwojonego ja. Czyli osoba, u której rozwija się uzależnienie, odkrywa, że pod wpływem danego środka, albo na przykład tych gier, albo hazardu, staje się inną, alternatywną osobą, tak? Ma takie drugie ja, tą osobą wszechmocną, tą, która nie ma problemów, ta, która nie boryka się z jakimś myśleniem o sobie negatywnym. Czyli mamy ja trzeźwe i ja pijane, ja nietrzeźwe. Jest to mechanizm rozdwojonego ja. I trzeci mechanizm uzależnienia, która u tej osoby się rozwija, to jest mechanizm iluzji i zaprzeczania. Czyli po to, żeby móc osiągnąć ulgę, po to, żeby móc się stawać kimś innym, tym lepszym, unikać problemów życiowych, osoba zaczyna zaprzeczać temu, że ma problem.
Czyli mówi sobie, że jestem... Dzień dobry, Patrycjo. Mówi, że nie ma problemu, że wszyscy piją, że wszyscy grają, ja tylko parę godzin. Ten hazard nie jest problemem, no, zaczynają ukrywać to, racjonalizować. Bardzo często to, co się dzieje, to zaczynają obwiniać partnerkę bądź problemy rodzinne, że z powodu tych osób osoba sięga po daną używkę, bo sobie nie radzi. Często też takim argumentem, bo w pracy mam problemy. Dlatego muszę iść się napić. Te 2-3 piwa, żaden problem, przecież mogę z tego skorzystać. Także u osoby uzależnionej rozwijają się te mechanizmy. Robię to takie M. Co się dzieje? Ta osoba zaczyna zaniedbywać relacje. Zaniedbywać też swoje tutaj pasje, swoją rodzinę, swoje przyjaźnie. Zaczynają te rzeczy znikać u osoby uzależnionej powoli. Zaniedbuje to, co się dzieje w związku. Przerzuca odpowiedzialność za więź, za związek na partnerkę, na drugą osobę, za obowiązki, ale też za tą całą ich relację, że to ona się staje odpowiedzialna. Tu jest, znika to ich miłość. O, może tak to zrobię. Co się dzieje z partnerką w takiej sytuacji? Ona ze względów, że staje się zaniedbana ich relacja, doświadcza dużo niepokoju, zaczyna swoją uwagę koncentrować nie na więzi, nie na tym, co było między nimi, ale głównie na tym, na partnerze i na jego uzależnieniu. Powoli też przez to, że zaczyna koncentrować na tym, w jakim stanie jest partner, co się dzieje, też ma coraz więcej obowiązków, coraz więcej też odczuwa samotności, dużo niepokoju, zaczyna próbować rozmawiać z tym partnerem, też zaczyna zaniedbywać to, co jest w jej przestrzeni życiowej, czyli swoje pasje, swoje, zaczyna się izolować, mówi, że poświęca się domu, poświęca się rodzinie. Takie często osoby zaczynają mówić, że no przecież muszę dbać o męża, muszę dbać o rodzinę. Natomiast tak naprawdę zaczyna koncentrować się na tym uzależnieniu i ze względu na duży poziom lęku, ze względu na to, że boi się samotności, boi się straty, bierze odpowiedzialność za to, co się między nimi dzieje, zaczyna też zaprzeczać. Zaczyna wchodzić w te mechanizmy uzależnienia partnera. Dlatego to się nazywa współuzależnienie.
Partnerka zaczyna się uzależniać od stanów partnera, od tego jego ja, czy jest pijany, czy jest trzeźwy, od tych jego nastrojów, czy dzisiaj jest w napięciu i przeżywa głód alkoholowy, czy nie przeżywa głodu. Zaczyna się totalnie na tym koncentrować. Zaniedbuje też pracę często, głównie jest skoncentrowana na właśnie tym stanie partnera i tym, co się dzieje. Też liczy na to stale, że swoją postawą, z tym, że będzie dobra, że będzie kochająca, że on w końcu zmądrzeje i odbuduje, że jej się uda odbudować to, co między nimi było wcześniej. Czyli wierzy w to, że ma taką moc sprawczą, że wpłynie na partnera, że on będzie chciał przestać stosować używkę, przestać, wyjdzie z nałogu dzięki jej mocy, dzięki temu, że ona będzie go kontrolowała, że ona będzie prosiła, że ona będzie chowała ten alkohol, na przykład alkohol, tak? Też często osoby współuzależnione dbają o partnerów, czyli właśnie gotują rosół, bo partner no wczoraj wypił, dzisiaj się gorzej czuje, no to tą miłością próbują ratować związek. Miłością próbują ratować partnera. Co się dzieje? No to się dzieje, że partner ma coraz większy komfort stosowania tej używki. Czyli nie czuje konsekwencji tego, że niszczy relacje, nie czuje tego, że niszczy związek, że niszczy ich bliskość, tylko bardziej czuje usprawiedliwienie, że no skoro partnerka o mnie dba, skoro żona akceptuje to, chroni go przed na przykład konsekwencjami w pracy, usprawiedliwia jego nieobecności, dzwoni do szefów często, usprawiedliwia też zachowanie ojca przed dziećmi. W takich sytuacjach on ma coraz większy komfort picia i to uzależnienie coraz bardziej się nakręca, coraz bardziej się rozwija. Nie chciałabym tutaj przerzucać odpowiedzialności, że to jest wina partnerki, natomiast to są zachowania spowodowane lękiem, niepokojem o związek, samotnością, no i taką iluzją tego, dokładnie tym mechanizmem iluzji zaprzeczania, iluzją tego, że jej się uda swoją miłością uratować relacje, uda jej się partnera wyciągnąć z nałogu. Co się dzieje w takiej rodzinie z dziećmi? Tutaj, tak jak zrobiłam te strzałki, totalnie uwaga z dziecka zostaje przekierowana też partnerki na partnera. Oczywiście ojciec koncentruje się na swoim uzależnieniu. Czyli dziecko traci to, co powinno mieć najważniejsze, czyli uwagę rodziców. Mało tego, dziecko zaczyna koncentrować się totalnie na stanach emocjonalnych swoich rodziców, czyli ono wchodzi w taki etap czujności, one zaczyna obserwować to, co się między nimi dzieje i zaczyna również żyć takimi przekazami, tym, co mama mówi na ten temat.
Dziecko też zaczyna żyć pomiędzy dwiema rzeczywistościami, pomiędzy trzeźwym tatą, stanem tego, co się w domu dzieje, podczas kiedy ojciec jest w ciągu, a między tym, kiedy są momenty, kiedy rodzic jest trzeźwy. Czyli ma też takie dwie rzeczywistości, tak? W jakiejś musi się dostosowywać do rzeczywistości momentów nietrzeźwych, do rzeczywistości, kiedy jest dobrze w domu. Więc włącza się dziecku też ten mechanizm iluzji, zaprzeczania, też bardzo duży chaos, ono nie wie, co się dzieje, no bo z jednej strony widzi, że jest niedobrze, widzi, że mama płacze, widzi, że tata jest pijany, że to jest coś nie w porządku, a z drugiej strony mama, będąca w iluzji, w zaprzeczaniu faktom tego uzależnienia, chcąca ratować tą rodzinę, mówi, ale nic się nie stało, tata tylko wczoraj trochę popił, nic takiego nie było złego. Więc dziecko zaczyna wątpić w to, co widzi, w to, co się dzieje w tym domu, wątpić w swoje przekonania. No, uczy się przekonań od rodzica, no ale generalnie jak widzi, że mama płacze, tata robi awanturę, no to ma taki lęk duży i widzi, że coś jest nie tak. Natomiast komunikat kolejnego dnia, który otrzymuje od mamy, nic się nie stało, wszystko jest w porządku, tata miał wczoraj gorszy dzień, czyli nadal zaprzeczanie, nadal takie tworzenie iluzji, że wszystko jest okej w tym domu. I teraz to, co chciałam powiedzieć jako drugie, w jaki sposób taka rodzina, jakie są cykle funkcjonowania rodziny dysfunkcyjnej, rodziny alkoholowej, rodziny dotkniętej nałogiem, ale też przemocą, bo te cykle są bardzo podobne. Więc nazywają to czasami na oddziałach pacjenci, że wpadają w taki tryb betoniarki, czyli to się kręci w kółko. I to, że uzależniony jest w tej betoniarce, czyli zapicie, później trzeźwienie, wina, skrucha, ale on po prostu ma okres regeneracji i kolejny moment to jest okres głodów alkoholowych, czyli rosnącego napięcia. Głodów alkoholowych albo głodów danej używki. Uzależniony funkcjonuje w tej betoniarce od ciągu alkoholowego, od ciągu grania, od ciągu hazardowego, od, tak jak jeśli chodzi o przemoc, to wybuchu złości, później kończy się ten wybuch, po doświadczanie skruchy, winy, ale też trzeźwienia, konsekwencji zobaczenia, takiego zatrzymania się. I kolejna, trzecia faza to jest faza rosnącego napięcia. Tak samo jest w domach przemocowych, że tutaj nie ma alkoholu, natomiast jest wybuch, jest miodowy miesiąc, tak to się nazywa, czyli miesiąc skruchy, przepraszania, łagodzenia partnerki, próbowania odzyskania zaufania, po czym jest rosnące napięcie i kolejny wybuch. Tutaj na przykład rosnący głód alkoholowy, jeśli chodzi o alkoholików.
To są fazy osoby, która jest uzależniona, natomiast w tych samych fazach żyje cała rodzina. Ten cykl doświadcza cała rodzina, czyli zarówno i kobieta, tam żona, tak samo i dzieci. Dzieci, tutaj okres najlepszy tak naprawdę w takich domach dysfunkcyjnych to jest okres miodowego miesiąca, okres winy i skruchy rodzica, czyli kiedy już jest po wszystkim. Natomiast najgorszym, najcięższym do wytrzymania często okresem wcale nie jest okres tej całej aktywnej przemocy, aktywnego picia. To jest bardzo trudne, natomiast to już jest ten kryzys, to już jest takie załamanie się tego wszystkiego, co w domu się dzieje. Najcięższym okresem to jest okres względnego spokoju, okres rosnącego napięcia. To jest ta faza taka, w którym jest okej, już było na przykład tydzień temu było zapicie, jest już spokój, tata się regeneruje, po czym zaczyna rosnąć napięcie w domu. Mama zaczyna być rozdrażniona, mama coraz bardziej koncentruje uwagę znowu na mężu, sprawdza, kontroluje, chodzi, sprawdza, czy gdzieś butelki nie są pochowane. Pacjenci tak opowiadają, że takie historie są. Dzieci również w tej fazie takiego obserwowania, kiedy dojdzie znowu do załamania się w domu. Więc tak wyglądają te cykle. I trochę to, co jest ważne, to to, że po pierwsze osoba współuzależniona funkcjonuje w tych cyklach. Oczywiście coraz większe problemy ma w pracy, coraz niższe samopoczucie, coraz mniej wiary w siebie, no bo coraz bardziej widzi to, że nie jest w stanie wpływać, natomiast nadal próbuje, czyli mnóstwo uwagi, mnóstwo swojej energii poświęca na ratowanie, na sprzątanie, na takie robienie względnego poczucia bezpieczeństwa, tak? Dawanie tego takiego, włącza jej się perfekcjonizm, no radzenie sobie z tym napięciem całym. Też odbija się to często na dziecku ze względu na rozdrażnienie mamy. Mama wybucha, mama sobie nie radzi ze swoimi emocjami. Mama jest totalnie skoncentrowana na ojcu, na tym, co robi. Czeka, czeka. Dzieciaki tak samo. To czekanie to jest taki w ogóle klucz, jak osoby opowiadają, klucz ich życia. To cały czas czekam. Od wybuchu do wybuchu, od zapicia do zapicia. I teraz tak, co można zrobić z takim byciem? No tutaj jeśli chodzi o te cykle, no to osoby, które wychowały się w rodzinach alkoholowych, dorosłe dzieci alkoholików, dorosłe dzieci z rodzin dysfunkcyjnych, pomimo tego, że wychodzą z tej rodziny, odłączają się, czasem im się udaje całkiem odłączyć od rodziny, czasem się wyprowadzą, zakładają swoje rodziny, Układ nerwowy i sposób funkcjonowania jest nadal w tej betoniarce, tak? Nadal te osoby żyją w ciągłym napięciu, w ciągłym wyczekiwaniu, cały czas dwa kroki do przodu, w takim kontrolowaniu tego, co się dzieje. I to, co często mi pacjenci mówią, to to, że dla nich bardzo trudno jest żyć w spokoju. Gdy mają spokojną relację, kiedy jest wszystko okej, nic się w ich życiu nie dzieje, nagle zaczynają wracać jakieś demony z przeszłości, nagle mają mnóstwo napięcia, nagle wybuchają w związkach, nie radzą sobie ze sobą. Najtrudniej jest im żyć właśnie w takim momencie, kiedy jest względny spokój. Dobrze radzą sobie DDA i dorosłe dzieci z dysfunkcyjnych rodzin w momentach kryzysu. Tak? Wtedy są w gotowości, wtedy ratują sytuację, wtedy jak gdyby to napięcie mogą rozładowywać. To, co można, jeśli chodzi o współuzależnioną, to ważny temat. Chciałabym tak trochę dla osób, jeżeli ktoś z Was, kto ogląda, widzi jakiś tam syndrom swojego współuzależnienia, czyli tego, że bardzo koncentruje uwagę na partnerze, że stale liczy na to, że uda się wpłynąć, że w imię miłości ten partner się zmieni, że przecież on dla rodziny to zrobi, to ja zachęcam do tego i to, w jaki sposób się z współuzależnionymi pracuje, to przede wszystkim numer jeden to mówi się, nie masz wpływu na to. Musisz oddać odpowiedzialność partnerowi za jego picie, za jego nałóg, za jego przemoc. Zacząć stawiać granice. Przestać żyć iluzją, że twoją dobrocią, twoją miłością uda ci się zmienić tą osobę. Absolutnie nie. Możesz, oczywiście, to nie znaczy, że nie można kochać takiej osoby. Nie, uczucie jest bardzo silne. Natomiast to, co możesz dobrego dla tej osoby zrobić, to to, żeby oddać jej odpowiedzialność. Póki ona nie zobaczy konsekwencji swojego zachowania, swoich nałogów, swojej przemocy, ta osoba nie zacznie z tym nic robić. Ta osoba będzie nadal brnęła w uzależnienie. Uzależnienie ma swoje też fazy, ono się rozwija, ono nie zatrzymuje się na fazie takiej ostrzegawczej, delikatnego trzech piw, tylko podświadomie ono się stale rozwija. I zarówno od środków psychoaktywnych, jak i uzależnienie od hazardu, od gier, od różnych zachowań również się rozwija. Ono nie zostaje na jednym poziomie. Człowiek coraz więcej tego chce, coraz częściej chce. Poza tym coraz więcej problemów w jego życiu zaczyna się generować, więc on coraz częściej chce sięgać po używkę, żeby nie konfrontować się z problemami. To, co współuzależniona osoba może zrobić, to przede wszystkim spróbować przekierować uwagę na siebie.
Czyli co ja straciłam, przede wszystkim numer 1, w jaki sposób ja zaprzeczam uzależnieniu mojego partnera. W jaki sposób ja tworzę sobie tą iluzję. To jest bardzo trudne dla partnerek zderzyć się z rzeczywistością, że ja żyłam w jakiejś iluzji, że ja się łudziłam, że mój partner się zmieni, ponieważ mnie tak bardzo kocha. Zacząć obserwować to, w jaki sposób ja zaprzeczam, czyli mówiąc na przykład, to tylko 3 piwa, on pije, bo ma stres, on gra, bo sobie nie radzi z tym, bo on miał takie dzieciństwo, bo on musi się odstresować przecież po ciężkim dniu pracy. Jakieś takie różne przekazy, przekonania się wkradają, które warto zauważyć. Numer 1 to sobie odpowiedzieć, dlaczego też ja doświadczam tak dużo cierpienia, no bo osoby współuzależnione też bardzo cierpią, są samotne, są wyizolowane, często przeżywają ogrom wstydu, poczucia winy, że nie są w stanie uratować rodziny. Więc tak przekierować swoją uwagę na to, jakie ja stany emocjonalne doświadczam, no i przede wszystkim szukać pomocy. Pomocy, która pomoże odbudować to, co się straciło, czyli własną przestrzeń życiową. Tak naprawdę to, co współuzależniona może zrobić dla całej rodziny, a przede wszystkim dla związku, to to, żeby zająć się sobą. Zacząć budować poczucie, odbudowywać poczucie własnej wartości, lepiej radzić sobie ze swoimi stanami emocjonalnymi, zacząć mówić o problemie, zacząć wychodzić z tego takiego zaklętego koła zaprzeczania, mówić na zewnątrz o na przykład też nie tylko o uzależnieniu, ale o przemocy. Iść poszukać pomocy w niebieskiej linii, gdzieś zadzwonić do telefonu zaufania. Osoby bardzo się tego wstydzą, natomiast pierwszy krok w ogóle ratowania nie tylko siebie, ale całej, całej rodziny, no też dzieci, to jest to, żeby iść po pomoc. Spróbować z kimś o tym porozmawiać. Jeżeli się wstydzisz w swoim domu, jeżeli wstydzisz się przed bliskimi, przed przyjaciółkami, naprawdę warto skorzystać z jakiejś pomocy ośrodków psychoterapeutycznych, ośrodków, które specjalizują się właśnie w współuzależnieniu, w pomaganiu rodzinom, które borykają się z jakimiś problemami. Też osobom, które są pod przemocy, bo to bardzo trudno jest tą przemoc też zobaczyć i też się żyje w iluzji, w zaprzeczaniu, że i w takim ogromnym poczuciu winy, że to ja jestem winna temu, że partner stosuje przemoc, że to ze mną jest coś nie tak. Jeśli Znowu taka, co może zrobić dorosłe dziecko alkoholika, żyjące w tych cyklach, mimo że jest w swoim świecie, w swoim życiu już dorosłym, nadal funkcjonuje w tych takich cyklach od napięcia, od kryzysu, poprzez jakąś tam ulgę względną, spokój w związkach, bardzo często o tym mówią pacjenci, i później znowu jakiś rosnący niepokój, czyli mimo że już nie jestem w domu alkoholika, to ja nadal żyję w tych cyklach, nadal się kręcę, nadal się nie potrafię z tego wydostać. Również zachęcam do skorzystania z psychoterapii, tak? Czyli z grup DDA, DDD, po to, żeby takie grupy pomagają się zatrzymywać, pomagają wyjść z tego zaklętego koła, z zaklętego cyklu właśnie, który się wdrukował w okresie dzieciństwa. Jeśli chodzi o uzależnioną osobę, co może zrobić? No, skonfrontować się też ze swoimi mechanizmami, skonfrontować się z tym, że mam problem. Natomiast ta osoba uzależniona tego raczej nie zrobi, dopóki nie zacznie doświadczać konsekwencji swojego nałogu, konsekwencji swoich zachowań, konsekwencji przemocy, tego, że coś jest nie tak w jego zachowaniu, nie zacznie się oddawać mu odpowiedzialności za to, co się dzieje. Okej, jeżeli też ktoś wśród Was, Ty masz jakiś tego typu problem, gdzieś jakoś zobaczyłeś to, że tego doświadczasz, że gdzieś masz trudność z tym wyjściem, zapraszam serdecznie do mnie na konsultacje. Ja też pomagam osobom współuzależnionym, uzależnionym i pracuję z DDA. Też prowadzę aktualnie grupę dorosłych dzieci, nabór do grupy dorosłych dzieci alkoholików online. Więc jeżeli jesteś osobą, która gdzieś widzi, że nadal funkcjonuje w swoim dorosłym życiu w tych cyklach, że sobie nie radzisz z emocjami, że od kryzysu do kryzysu jest w twoim życiu, że doświadczasz bardzo dużo stresu, jakiegoś takiego przewlekłego napięcia, też zapraszam do wzięcia udziału w grupie terapeutycznej, którą prowadzę, DDA. Będzie to grupa teraz, jedną startuje w grudniu online, w marcu będę w Warszawie stacjonarnie z nowym. Mam nadzieję, że ta pandemia trochę ucichnie, więc będzie można grupy już tworzyć od nowa w gabinecie, więc serdecznie zapraszam, jeżeli potrzebujecie pomocy, ktoś z Was, ktoś z Waszych bliskich do tego, żeby nie siedzieć w tym całym takim bałaganie i nie cierpieć aż tak, tylko pozwolić sobie pomóc. Okej, Gabrysia, piszesz coś do mnie. Czy zdarza się, że DDA widzi alkoholika w zdrowym partnerze i wprowadza zdrowy związek w taką betoniarkę? No dokładnie tak, zdarza się. Mhm. Tak, no generalnie DDA nadal wyczekuje tych zachowań, wyczekuje zagrożenia. No, DDA żyje w stałym zagrożeniu, w takim nie potrafi, ma bardzo dużą trudność w osiągnięciu spokoju, no bo spokój kojarzy się z tym, że zaraz jest koniec spokoju, że zaraz będzie wybuch, ma to wdrukowane, więc ten spokój rozkręca napięcie.
Więc jak najbardziej, jeżeli DDA jest w związku z osobą, która nie doświadczała, nadal może oczekiwać, nadal jest w tych cyklach, więc ten partner, partnerka jest wciągana w to, w te awantury, w kryzysy. Generalnie no to tak partner zaczyna się zachowywać trochę jak osoba uzależniona, czy jak osoba stosująca przemoc, no po prostu, bo ona generuje kryzysy w związku. Koszt terapii, jeśli chodzi o terapię online grupową, to jest koszt 80 zł za spotkanie. Tam wszystkie informacje są u mnie na stronie. Jeżeli byłabyś, Ewa, zainteresowana, to serdecznie zapraszam do wysłania wiadomości, porozmawiamy, ja też powiem, w jaki sposób mogłabym Ci pomóc, czy jakoś tam porozmawiamy sobie. Serdecznie zapraszam do kontaktu, jestem otwarta na to. Dziękuję, Pawle, za komentarz, super, że o tym mówisz. No, tym się zajmuję, zajmuję się pomaganiem, pomagam osobom wychodzić z tych wszystkich cykli, z każdej z tych ról, więc no, jest to moja praca, jest to moja pasja, także też chcę o tym mówić, chcę pomagać, chcę zachęcać do tego, żeby nie tkwić w tych takich jakichś zaklętych, ciemnych uliczkach i lepiej sobie radzić. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za dziś. Do zobaczenia za 2 tygodnie. No i życzę Wam udanego weekendu. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, gdzieś jakoś coś Was to poruszyło, to zapraszam Was serdecznie do kontaktu. Miłego dnia, do zobaczenia.